Widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Brawl Starsa. Zmienimy sobie na Edgara, widzowie, postać. No i widzowie, myślę, że możemy zaczynać pierwszą gierę. Więc czekamy. Okej. Na razie sobie się schowajmy. Okej, widzowie. Jak wszedł do tego nasiona, gdzie ja jestem. Dobra. Kurde, nie tu skoczyłem. Ale już może być. Okej. Nie. Okej. Kurde. Zginąłem. Dobra, widzowie, możemy sobie nawet tego zadymiarza zmienić. Okej, star dropa mamy. Kolejnego. Okej. Zmienimy sobie zadymiarza. Weźmy sobie El Primo. Weźmy sobie mojego skina, którego mam do El Primo. I możemy kolejną gierę zaczynać, już tak myślę. <clears throat> Akurat obok kogoś. A czemu ja w ogóle sam jestem? Dobra. Od razu już na niego pójdziemy. Okej. W ogóle ja mam nick Marcel to Sigmy. Chciałem wam napisać Marcel to Sigma, ale mi się źle, źle kliknęło. Kurde, zginąłem, porażka. <clears throat> Dalej. Nie, nie jestem jakiś dobry w Brawl Starsa. Wyjście. Weźmy sobie teraz może Poco. Mam jakiegoś skina? Nie. Albo jednak zmienimy sobie może na... Dobra, Nitę. Ale nie mam żadnego skina. Po prostu i sobie zobaczymy, czy coś w sklepie mam. Albo mamy starty dropy za darmo. O! Wyposaż. Kontynuuj. Okej. Kolejny za darmo start drop. Okej. Już nie mam żadnego. Ale jakiegoś nawet skina dostałem. Nie, ja dostałem chyba skina do jakiegoś zadymiarza. Chyba do Franka, ale to później poza nagraniem sprawdzę. Chyba do Franka. Ale dobra, widzowie, możemy już grać. W ogóle widzowie, dzisiaj odcinek z Marcelkowic będzie no wieczorem. Okej. Okay. Zaraz kogoś nawet zabijemy, jak nam się uda. Albo na początku. Wyjście. Zmienimy sobie zadymiarza na Franka. O, to jest ten skin. No dobrze powiedziałem, no bo ja tego skina do Franka nie miałem. Nawet miałem tylko tego, no i tego normalnego, a tego zdobyłem przed chwilą. Tak, tego zdobyłem przed chwilą. Tego poza nagraniem, a tego normalnie już miałem. Weźmy sobie tego, co zdobyłem przed chwilą. Okej.
Okej. Frank moim zdaniem jest dobry. <clears throat> Kurde, nie chce mi się trafić. Może trzeba. Kurde. Okej, schowajmy się tutaj na razie. Okej. Okej, widzowie. Teraz chyba wygrałem. Wygrałem, widzowie. To może być na tyle. Nie zapomnijcie zostawić suba z balonem, no i łapki w górę. No i nara.